No hej wszystkim, ja jestem Nesqky, a to jest Starfield, moi drodzy, jeden z pierwszych questów. Postanowiłem wrócić sobie do gierki, ponieważ kiedyś w nią grałem, nabiłem tam 50 parę godzin, nie przeszedłem jej, więc stwierdziłem, że czasem wyższe ją sobie przejść, ponieważ wtedy utonąłem delikatnie w tej ogromnej ilości questów pobocznych. No i moi drodzy, postanowiłem pokazać wam w tym filmie, jak wygląda Explore w Starfieldzie, ponieważ, kurczę, Explore w Starfieldzie to jest jedna z najlepszych rzeczy, szczerze powiedziawszy. Fajne jest to, że można sobie latać po różnych... Czekajcie, bo chyba... Dobra, jednak ta latarka się przyda. Wydaje mi się, że tak szczerze, że Starfield robi to bardzo dobrze. Czuję to bardzo dobrze, że faktycznie Explore jest przyjemny w Starfieldzie, gdyż mamy tutaj też taką sytuację, że te czysto teoretycznie nieskończoną ilość planet, bo tam ileś tam się te planety kończą i na tych planetach możemy sobie chodzić po różnych jaskiniach, właśnie badać, zobaczcie, tutaj amunicję zbierać, mamy wkrętaki udarowe, prawda, otwieracie sobie lodówki, macie butelki i szczerze mówiąc, powiem wam tak, stwierdziłem, że sobie nagram o tym film, bo gram prywatnie w Starfielda, zacząłem po raz kolejny przechodzić tę gierkę, mam nadzieję, że ją przejdę. Proszę bardzo, kostka, termos, jakaś książka, prawda? I dużo ludzi czegoś takiego chyba nie lubi, nie jestem pewny. Natomiast ja stwierdziłem, że się z tym podzielę, ponieważ osobiście bardzo zachwalam takie coś, to znaczy bardzo mi się podoba, gdy w grze mamy fajny explore, fajne poczucie exploru i gdzie możemy zbierać każdy najmniejszy śmieć. Tego nie ma w Avowed na przykład, które wyszło niedawno, a dla przykładu taki Starfield pod tym względem jest 400 razy lepszą grą, ponieważ osobiście uważam, że to jest fajne. Zobaczcie, macie kostkę Rubika, macie termos, macie jakąś książkę Omega, prawda, macie młotek, tutaj macie oczywiście wkrętak udarowy i patrzycie sobie po wartości, po masie, co warto zebrać, czego nie warto zebrać. Oczywiście w grze macie również udźwig, prawda, masa 28 na 135, więc tak to wygląda. I szczerze mówiąc, wydaje mi się, że ja jestem fanem czegoś takiego, to znaczy wolę gry, które oferują explore na zasadzie takiej, że możemy zbierać praktycznie wszystko, absolutnie każdy item jaki jest, niż żeby explore był ograniczony na tyle, że możemy zbierać tylko konkretne przedmioty, prawda, które nam się przydadzą. Proszę bardzo, niepospolity prefabrykat. No i oczywiście to wezmę, bo to wiem, że mi się przyda, więc to sobie wezmę.
<laughs> Tutaj z moim Vasco robocikiem sobie chodzę przy okazji. Więc stwierdziłem, że wam pokażę, jak wygląda Explore w Starfieldzie. To jest gra od Bethesdy, więc to pewnie wiecie. Przenośny wentylator biurkowy. Nie potrzebujemy tego. Ale jakbyście chcieli, to możecie wszystko wziąć. I to jest fajne w tej grze, ponieważ ogólnie macie własny statek, możecie mieć własne mieszkanie i na przykład jak zbieracie, powiedzmy, możecie zbierać nawet najmniejsze bzdety, takie jak chociażby o kubek do kawy, moi drodzy. I my ten kubek możemy sobie wziąć, potem możemy sobie gdzieś położyć, na przykład w chacie u siebie albo na statku i on będzie tak samo wyglądał fajnie jak tutaj, zanim go zebrałem, nie? Więc moi drodzy, ja nie wiem jak wy, dajcie znać w komentarzach. Ja osobiście uwielbiam tego typu Explore, ponieważ to mi daje takie poczucie, że mogę zebrać wszystko, że tak jak w rzeczywistym świecie, nie? Że mogę po prostu sobie zbierać wszystko, co tylko chcę. Skrzynka z ziemią, jakaś książka, roślinka, moi drodzy, prawda? Taca na dokumenty, zwykła taca, to bez dokumentów, to jest taca na dokumenty zwykła, możecie zebrać. Butelka z próbką genetyczną, jakiś cylinder miarowy, kubek do kawy kolejny, cylinder miarowy, roślinka, jakaś książka, coś. Otwieracie szafeczkę, pusto. Tutaj jest jakaś butelka z próbką genetyczną, wartość niska. Tutaj mamy zaciskarka, tutaj mamy amunicję, oczywiście zbieramy. To mi daje zawsze takie poczucie, <clears throat> że wiecie, jakby często gry stosują coś takiego, gry RPG, że jak otwieracie jakąś skrzynkę, coś, to tam praktycznie macie zawsze itemy te, których wy oczekujecie, których szukacie, pożądacie, które po prostu potrzebujecie do rozgrywki, prawda? Natomiast Starfield daje wam możliwość zbierania praktycznie każdego przedmiotu, jaki jest, nawet strzykawkę, nawet jakiś długopis, to jest hajs i cyfry, to akurat mi się przyda, chusteczki higieniczne, proszę bardzo, możecie je zebrać. I to jest mega fajne, bo dzięki temu, apteczka wezmę, dzięki temu mam takie poczucie, gdy gram, jakby to powiedzieć, takie poczucie, że muszę czytać i patrzeć, co zbierać. Wiecie, o co chodzi? Otwieram skrzynię i w niej mam kubek do kawy, albo nie skrzynię. Powiedzmy, że idę na biurko i do biurka podchodzę i na biurku jest kubek do kawy, jakiś notes, długopis, hajs, powiedzmy, nie wiem, jakieś coś do jedzenia, na przykład jakiś, nie wiem, jakaś kanapka i na przykład, nie wiem, i na przykład, powiedzmy, jakaś roślinka. I powiedzmy, interesuje cię, powiedzmy, tylko, nie wiem, to żarcie z amunicją. Bierzesz żarcie z amunicją, prawda, a resztę zostawiasz. Ale to daje takie poczucie, że Że nie biegniesz i takie coś, biegniesz i klikam, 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 zbieram każdy item z zamkniętymi oczami i idę dalej. Często, gęsto zauważyłem, że ludzie grają w sposób taki, bo tak gry też prowadzą, że macie coś takiego, że podchodzicie i tam praktycznie każdy item na tym biurku się wam przyda, nie? Bo gra na przykład nie pozwala wam zbierać totalnych śmieci. Więc wtedy podchodzicie, zamykacie oczy i zbieracie wszystkie itemy z danego miejsca. I to jest coś, czego bardzo nie lubię, gdyż to właśnie powoduje, to dodaje takie bezmyślne lutowanie w RPG-u. Dla mnie osobiście. Nie wiem jak dla was, bo wy możecie mieć inne zdanie na ten temat. Ja mówię, jak jest moje poczucie, moja perspektywa i moja perspektywa jest właśnie taka, że to mi daje takie fajne poczucie, żebym ja czytał, patrzył to, co leży, patrzył to, co ja chcę wziąć, nie? Nie jest what the fuck, co to jest? Okej. <laughs> Jakiś tutaj potworek sobie chodził, nawet go nie widziałem. I to mi właśnie takie tak fajne poczucie mi daje zwracania uwagi, o, to jest chyba dobre słowo, zwracanie uwagi na to, co zbieram, na to, co leży, co się znajduje w moim otoczeniu, nie? W otoczeniu, w którym ja się znajduję, więc to jest fajne. I taki krótki film stwierdziłem, że sobie nagram dla was. Proszę bardzo, mamy trupa, on ma kredyty, więc możemy sobie zebrać kredyty. Proszę bardzo, tutaj wiem, że to sobie mogę wziąć, bezłuskowe, środek uszczelniający, też sobie wezmę, bo czemu nie? I moi drodzy, <laughs> chciałem powiedzieć, że krzesło można wziąć, ale nie, na krześle oczywiście można usiąść, ale tak jak mówiłem, bardzo lubię właśnie motyw, że nawet głupią łyżkę, moi drodzy, możecie sobie wziąć do kieszeni i to jest też na celu takim, że powiedzmy, jak już macie własne mieszkanie albo na statku, możecie to położyć. Na przykład powiedzmy wchodzicie w ekwipunek, możecie to wyrzucić, po czym możecie to na przykład położyć, możecie to przesuwać, nie? Tak jak w Skyrimie i tak dalej. I to możecie przesuwać, położyć w dowolnym miejscu i w ten sposób jakby urozmaicać sobie swoje miejsce, prawda? Swoje mieszkanie i tak dalej. I to zauważyłem, że gry Bethesdy, nieważne jak słabe pod niektórymi względami będą, czy to pod względami fabularnymi, czy narracyjnymi, czy na przykład rozwoju postaci i tak dalej, i tak dalej. Bethesda bez dwóch zdań robi najlepszy explore, jaki istnieje w grach RPG według mnie. Naprawdę. Czy to jakikolwiek Fallout, czy to Starfield, czy to Elder Scrollsy, każda z tych gier od Bethesdy daje mi poczucie zajebistej eksploracji, zajebistego lutowania, takiego z poczuciem Wiecie, takie poczucie mi to daje, kurczę, poczucie, że mogę wziąć wszystko, dosłownie wszystko, nawet kubek do kawy, który nie przyda mi się kompletnie, ale sobie go wezmę, żeby go sobie na biurku w domu położyć, nie? Na takiej zasadzie. I takie jak w rzeczywistym świecie trochę, nie? Idziesz gdzieś i możesz sobie wziąć wszystko, na przykład idziesz gdzieś do biura i sobie bierzesz wszystko z tego biura, bo leży na przykład jakieś opuszczone biuro czy coś, nie? I zbierasz każdy item i to dodaje jakby imersji, przede wszystkim imersji. Wydaje mi się, że to właśnie jest imersja, którą ja ubóstwiam w grach RPG i explore oraz lutowanie stawiam praktycznie nad wszystko prawie, bo jedyna rzecz, którą stawiam na pierwszym miejscu, to jest rozwój postaci. Dopiero na drugim miejscu, to druga najważniejsza rzecz dla mnie w RPG-ach to jest właśnie explore, lutowanie, generalnie świat, co nie? Jakby w tym sensie. Więc moi drodzy, dajcie koniecznie znać w komentarzach, co wy o tym sądzicie, bo stwierdziłem, że wam właśnie pokażę, jak to w Starfieldzie wygląda. I to wygląda w Starfieldzie właśnie tak, że możecie każdy najmniejszy szczegół wziąć. Dużo ludzi to krytykuje, bardzo dużo ludzi zauważyłem, że nie gustuje w tym, że możecie zbierać każdy item, jaki jest dostępny. Oczywiście bez latarki też można sobie zbierać i chodzić, wiadomo. Więc zauważyłem, że nie każdy to lubi. Ja to ubóstwiam i mam nadzieję, że Elder Scrolls 6 też to będą miały. Dajcie, moi drodzy, koniecznie znać w komentarzach, jak wy patrzycie na Explore, jeżeli chodzi o gry głównie RPG. Jak wy na to patrzycie? Czy lubicie bardziej właśnie tak jak ja, że macie nasrane dużo i po prostu udźwig? I udźwig też według mnie to jest must have. Dzięki temu nie musisz, nie możesz zebrać każdego śmiecia, bo tak to by było trochę bez sensu. I dajcie znać właśnie, czy wolicie tak jak ja, czyli zbierać każdy śmieć, mieć taką możliwość przynajmniej, ale tego na przykład nie robić, ale patrzeć, co się zbiera, czy wolicie takie bardziej bezmyślne lutowanie typu, że faktycznie twórcy tylko ustawiają itemy te, które na pewno wam się przydadzą i powiedzmy, że podchodzicie gdzieś do skrzyni, otwieracie skrzynię, a tam 5 przedmiotów, no i z tych 5 przedmiotów wszystkie 5 albo 4 wam się tak naprawdę przydadzą, nie? A w takim Starfieldzie na przykład macie 8 przedmiotów w skrzyni, ale tylko 2 użyteczne, bo reszta to same śmieci. I na przykład ja to uwielbiam, nie? Ja to ubóstwiam. Dajcie znać, subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie i zapraszam do dyskusji. Trzymajcie się, do usłyszenia i do następnego filmu na moim kanale, moi drodzy. Chaos.